Cześć. Ostatnio bliska mi dusza, bliska mi osoba zadała mi takie bardzo mocne, ciekawe pytanie, czy ktoś mógł rzucić na mnie klątwę? I moja automatyczna reakcja to było tak, a jednocześnie nie. I naprawdę poczułam, że <laughs> zadrżało we mnie. I nie dlatego, że to pytanie jest dziwne, wręcz przeciwnie, zadaje je więcej osób niż ci się wydaje. Ale właśnie w momencie, w którym to usłyszałam, poczułam takie ciche, no nie świat cię atakuje. To po prostu ty uwierzyłaś, że ktoś może mieć nad tobą moc. Bo prawda jest taka, że jedyna moc, jaka działa przeciwko nam, to ta, w którą sami wierzymy. I na dniach ostatnio wróciła do mnie też stara znajoma Ho'oponopono. To jest takie proste, ale mega cholernie prawdziwe 4 słowa. Przepraszam, proszę, wybacz mi, dziękuję i kocham Cię. To hawajska praktyka oczyszczenia serca i umysłu. I to nie jest o rytuale walki z przeszłością, tylko to jest aktualny powrót do miłości i odpowiedzialności za swoje własne pole. Bo kiedy powtarzasz słowa z intencją, to rozpuszczasz wszystko, co oddziela cię od spokoju w sobie i w świecie. Rozpuszczasz wszystkie klątwy, które stworzyłaś myślami, lękiem, złością. I to nie jest magia. To jest po prostu miłość w najczystszej postaci. Wczoraj też przed snem miałam taką wizję. Zobaczyłam twarze wszystkich, których kiedyś nie potrafiłam pokochać. Tych, którzy mnie skrzywdzili i tych, których ja zraniłam. I zaczęłam wysyłać do nich światło. Bez intencji, bez analizy, po prostu bezwarunkową miłość źródła. Bezgraniczną. Taka, która niczego nie oczekuje. I do każdego z nich płynęły słowa. Przepraszam, proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. I nagle wszystko się rozluźniło. Jakby pękły jakieś stare węzły. Jakby świat odetchnął razem ze mną. I wtedy przyszło do mnie pełne zrozumienie. Nie istnieją klątwy, jeśli jest w tobie miłość. Bo żadna ciemność nie przetrwa tam, gdzie serce jest otwarte. I właśnie przez taką praktykę chciałabym Ciebie dzisiaj poprowadzić.
Usiądź sobie wygodnie, zamknij oczy. Weź głęboki, spokojny oddech. I pozwól, żeby z wydechem Twoje ciało zaczęło mięknąć. I z każdym wydechem uwalniasz napięcie. I z każdym wdechem wracasz do siebie, do serca, do źródła. I w jego centrum zaczyna pulsować światło, takie czyste, delikatne, pełne życia. To jest bezwarunkowa miłość źródła. Nie wymaga niczego. Nie ocenia. Nie stawia warunków, po prostu jest. I pozwól, żeby rozlewała się szerzej. Najpierw obejmuje całe Twoje ciało, każdą komórkę, każdy organ, każdy fragment Ciebie, który kiedyś był napięty, zapomniany, zraniony. Niech wróci tam teraz życie. I poczuj, jak światło Twojego serca rozszerza się dalej i przekracza granice ciała, pokoju, miasta. I płynie do wszystkich, których kiedykolwiek spotkałaś, spotkałeś. Najpierw do tych, których kochasz. Poczuj wdzięczność i powiedz do siebie w myślach: dziękuję, kocham Cię. A potem do tych, którzy Cię zranili, do tych, którzy byli trudnymi nauczycielami. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. I niech obejmie też tych, których Ty zraniłaś, zraniłeś, świadomie lub nie, bez winy, z czystą intencją pokoju. Przepraszam, proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. I teraz pozwól, by ta fala dotarła do wszystkich, o których kiedykolwiek pomyślałaś źle. Do tych, wobec których czułaś, czułeś złość, żal, zazdrość. Do tych, dla których byłeś lustrem pokazującym to, co niewygodne, albo impulsem do zmiany, nawet jeśli bolało.
I do tych, którzy byli takim lustrem dla Ciebie, którzy swoją obecnością pokazali Ci, co w Tobie prosiło o uzdrowienie. I niech światło wypełni Was wszystkich. Niech oczyści przestrzeń pomiędzy Wami. Niech rozpuści wszelki ból, winę, osąd. Nie ma już ja i oni. Nie ma ofiar i sprawców. Jest jedno serce, jedna dusza, jedna miłość. To, co było bólem, staje się światłem. To, co oddzielało, wraca do jedności. I poczuj, jak Twoje serce pulsuje jak słońce. Jak każdy oddech staje się modlitwą. Przepraszam, proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. I oddychaj spokojnie. I pozwól, żeby miłość płynęła bez granic. Aż poczujesz spokój, miękkość, czystość. I światło Stwórcy rozświetla wszystko w Tobie i poza Tobą. Na wszystkich poziomach istnienia następuje oczyszczenie. Z serca do serca, z duszy do duszy, z miłości dla miłości. I tak już zostaje. I wzywam teraz całe światło Twojej duszy, świadomość najwyższego aspektu, tego, który pamięta, kim naprawdę jesteś. Z tego miejsca widzisz wszystkie linie czasu, wszystkie wersje siebie, wszystkie światy, w których istniejesz. Każdy moment, w których oddałaś swoją moc. Uwierzyłeś jako człowiek, że jesteś mniejszy lub zależny. Teraz to wszystko, co dobre, przywołuję z powrotem do serca. I zobacz teraz. Wyobraź sobie nici energii, połączenia, które już nie są twoje, z ludźmi, z systemami, z energiami, które karmiły się twoim światłem. Nie po to, żebyś teraz się ich bał, ale po To, żeby świadomie powiedzieć: zwalniam Cię, uwalniam siebie. I teraz powtarzaj za mną w myślach. Na mocy mojej suwerennej duszy anuluję wszystkie pakty, przysięgi, klątwy i zobowiązania, które nie służą już mojemu najwyższemu dobru. Rozwiązuję umowy zawarte w lęku, bólu lub niewiedzy. Na wszystkich poziomach: mentalnym, emocjonalnym, duchowym, fizycznym i energetycznym. We wszystkich liniach czasu. We wszystkich rzeczywistościach równoległych. To, co nie jest moje, odchodzi. To, co jest moje, wraca oczyszczone i rozświetlone. I z każdą chwilą czuję coraz więcej przestrzeni. I oddech staje się głębszy. I ciało spokojniejsze. I teraz cała Twoja energia wraca do serca. Wszystkie rozproszone fragmenty duszy z różnych czasów i światów, oczyszczone, łączą się w Tobie. Jesteś cały, cała. Jesteś wolnością. Jesteś suwerennością. I to, co było połączone przez strach, rozpuszcza się w świetle miłości. I wszystkie pieczęcie, podpisy i kody energetyczne neutralizują się i transformują w czyste światło źródła. Nie muszę się już bronić. Nie mam z kim walczyć, bo w świetle mojego istnienia nie ma przeciwnika. To, co nazywam klątwą, było echem bólu. To, co nazywam paktem, było lekcją o granicach. To, co nazywam obcą energią, było częścią mnie, która prosiła się o miłość. I teraz wszystko wraca do światła. I niech miłość Stwórcy przeniknie każdą przestrzeń, każdy wymiar i każdą wersję Ciebie. We śnie i na jawie, w przeszłości i w przyszłości. Niech oczyści wszystko, co nie jest prawdą. Jesteś wolnością. Jesteś suwerennością. Jesteś światłem.
I teraz poczuj, jak wszystko się zmienia. Jak wszystko, co nie jest zgodne z Twoją boską naturą, rozpuszcza się bez wysiłku, bez bólu, bez dramatów. Zostaje tylko czysta obecność. Czyste jestem. I w tej chwili przywracam do Ciebie całą Twoją moc. Całą energię, którą kiedyś oddałaś z lęku lub żalu. Wraca teraz do Ciebie oczyszczona i piękna. I teraz nie ma już w Tobie nic, co mogłoby Cię ograniczać. Jesteś w pełni sobą, w świetle, w miłości. I z tego miejsca wyślijmy w przestrzeń. Przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. I niech te słowa zamkną wszystko, co było otwarte. Niech zharmonizują każdy poziom Twojego istnienia. Bo to, co powstało z lęku, właśnie znika, a to, co zrodzone z miłości, pozostaje na zawsze. Wdech, wydech. Jestem wolnością na wszystkich poziomach, w każdej rzeczywistości, w każdej wersji Ciebie. Wszystko wraca do światła. I ja też. Dziękuję. Kocham Cię. Jestem wolna, wolny. Jestem.